Musisz po prostu przestać mieć jakiekolwiek warunki do tego, żeby być wystarczającym, żeby podejść do dziewczyny. I zakładać, że zawsze jesteś wystarczający, żeby zagrywać do dziewczyny. I niezależnie od tego, co powiesz, część dziewczyn po prostu nie będzie cię lubić. Twoja wartość jest stała. Nie zależy od tego, jaki masz poziom konwersacji, nie zależy od tego, jaki masz poziom humoru. To jest ważne, żeby nie uzależniać swojej wartości od zarobków, od tego, od tamtego, nie porównywać się gdzieś na skali do innych osób. Bo my sami sprawiamy, że czujemy się gorsi od kogoś. Wiele takich momentów trudności w życiu wspominasz wręcz z takim, jestem wdzięczny za ten moment, bo gdyby nie to, to nie byłbym tą osobą, którą jestem. Gdyby nie te trudności, to to, co mam teraz, nie miałoby takiej wartości.
Czy ja mogę jakoś bardziej wbudować w siebie taki mindset, taką zasadę 3 czy tam 5 sekund, że widzę tę kobietę i wtedy od razu do niej podchodzę, a nie odkładam to. Czy jest na to może jakaś rada, żeby to nie było tak, że pół godziny się zbieram do jednego podejścia, no i w takim tempie przez 3 godziny zrobię 5 czy 6 podejść, a można byłoby zrobić 50 podejść w tym samym czasie.
Mógłbyś jeszcze mi powiedzieć właśnie, co się dzieje w twoich myślach, jakie pojawiają się odczucia, kiedy widzisz tą ładną kobietę i czekasz ten czas, co w tym czasie się dzieje, tak jeżeli chodzi o myśli i emocje.
Często zastanawiam się w ogóle, co do niej powiedzieć i dużo czasu schodzi mi nad zastanowieniem się nad tym, jak to ubrać w słowa, żeby to nie wyszło niezręcznie. Oczywiście też zdaję sobie sprawę, że to może wyjść niezręcznie i przecież koniec świata nie nastąpi nagle, jeżeli ta interakcja będzie niezręczna, ale jednocześnie mnie to blokuje. A inne takie myśli są tego typu, że jak do niej podejdę, no to na przykład będę jej przeszkadzał, ona sobie może tego nie życzyć. Ja wiem, że mogę sobie na szczyt swoich afirmacji dodać, to pewnie zrobię, czyli coś takiego, że kobiety lubią być zagadywane, ale czy oprócz afirmacji jeszcze coś mogę z tym, powiedzmy, zrobić?
Jest sytuacja, kiedy widzisz ładną kobietę i myślisz sobie, co powiedzieć do niej. Co byłoby odpowiednią rzeczą, żeby powiedzieć do niej, co byłoby dobre, żeby nie wyjść głupio.
Mhm.
Więc twoje założenie, z którym wchodzisz w tą interakcję, jest takie, że ty jesteś tu na dole i musisz w jakiś sposób skompensować siebie, rzeczywistość, to co powiesz, żeby być tutaj, żeby wypaść fajnie. Czyli jednocześnie zakładasz, że to, jaki jesteś tutaj w rzeczywistości, jest niewystarczające.
Tak, to prawda, niestety tak zakładam. Mimo że jak teraz rozmawiamy, no to oczywiste jest dla mnie, że nie mam tak zakładać, nie powinienem, to się wydaje proste, ale jak potem znowu spróbuję wykonać jakieś kolejne podejście, to już to nie będzie proste.
Właśnie, bo to nie jest logiczna rzecz do rozkminienia, to jest bardziej emocjonalna rzecz. I dlatego warto jest robić takie rzeczy jak medytacja, która pozwala ci obserwować siebie na poziomie emocjonalnym, na poziomie myśli i zauważać takie wzorce. Bo samo zauważenie wzorca to już jest duży krok do poprawy. I dużo takiej głębokiej pracy nad sobą będzie wyglądało w ten sposób, że wystawiamy się na różne sytuacje społeczne, na przykład podejście do ślicznej dziewczyny, to w nas triggeruje coś. Z jakiegoś powodu nie możemy zagadać do tego człowieka. Z jakiegoś powodu czekamy pół godziny i myślimy o tym, co by było optymalną rzeczą, żeby powiedzieć do drugiego człowieka, żeby on myślał o nas to, co my chcielibyśmy o sobie myśleć. I jak sobie to uświadomimy, że tak jest, to wtedy widzimy, jak dziwny jest to sposób myślenia, że ja nie jestem wystarczający, żeby rozmawiać z drugim człowiekiem, dopóki nie wymyślę czegoś naprawdę dobrego. I rzeczywiście afirmacje tutaj są świetnym rozwiązaniem.
Wizualizowałbym sobie też to tak bardzo dokładnie, z emocjami szczególnie, jakbym chciał się czuć podchodząc do drugiej osoby. Jakby wyglądał ten optymalny model. W tym optymalnym modelu jest tak, że ty nie potrzebujesz być gotowy. Nie ma tak, że ty musisz spełniać jakieś dodatkowe warunki, żeby być wystarczającym do rozmawiania z drugim człowiekiem. Ty po prostu jesteś zawsze okej. Niezależnie od tego, czy jesteś niewyspany, zmęczony, czy jeszcze nie masz tego samochodu, o którym marzysz, czy jeszcze nie wiesz za bardzo, co mówić, zawsze jesteś okej. Więc musisz po prostu przestać mieć jakiekolwiek warunki do tego, żeby być wystarczającym, żeby podejść do dziewczyny. I zakładać, że zawsze jesteś wystarczający, żeby zagrywać do dziewczyny. I niezależnie od tego, co powiesz, część dziewczyny po prostu nie będzie cię lubić. I najlepszym sposobem na bycie lepszym w czymś jest po prostu robienie tego, robienie powtórzeń. Twoja wartość jest niezależna zawsze, jest stała. Nie zależy od tego, jaki masz poziom konwersacji, nie zależy od tego, jaki masz poziom humoru. To jest ważne, żeby nie uzależniać swojej wartości od zarobków, od tego, od tamtego, nie porównywać się gdzieś na skali do innych osób. Bo my sami sprawiamy, że czujemy się gorsi od kogoś. Wchodzi ktoś, kto zarabia więcej i albo czujemy się gorsi, albo na przykład niektórzy robią to tak, o, na pewno ukradł, albo o, na pewno żona go zdradza, <laughs> więc tak jakby stara się obniżyć wartość tej osoby, żeby samemu poczuć się lepiej. To jest to, co ludzie robią, co się robi z nimi na poziomie emocji. I to jest jedna strategia. Druga to jest to, że po prostu akceptujemy to, że niektórzy są lepsi od nas w czymś, ale nadal gramy w tą grę porównywania się i to jest problem. Trzeba przestać grać w tą grę i wtedy wygrywasz. Nie robi na to wrażenia to, że dziewczyna jest śliczna, to, że ktoś zarabia 20 milionów rocznie, to, że ktoś ma Ferrari. Znaczy, okej, fajne auto, stary. Może to zrobić pozytywne wrażenie, ale nie ma to wpływu na twoją wartość. Albo widzisz kogoś, kto jest zajebisty w zagadywaniu dziewczyn, masz takie, ten gość jest zajebisty w zagadywaniu dziewczyn. To znaczy, że on po prostu wbił tego skilla tutaj. Ale to nie znaczy, że jest lepszy od ciebie. Jestem chujowy w zagadywaniu dziewczyn, bo nie robiłem tego przez 3 lata. To jest informacja, ale to nie jest twoja wartość. To jest strona mindsetowa i to jest bardzo ważne, żeby sobie to przekminić. To odpuszczanie jakichkolwiek warunków, żeby czuć się wystarczającym. To jest bardzo ważna rzecz. To jest sobie taki klucz do szczęścia, bo porównywanie siebie zabiera szczęście. I to paradoksalnie sprawia, że ludzie ciebie lubią. Im bardziej jesteś w stanie być taki okej, niezależnie co masz, niezależnie ile masz, niezależnie jak dobry w czymś jesteś, to jest prawdziwa pewność siebie. I oprócz tego wbijać skille i iść w kierunku celów, angażować się w życie z miejsca pełni, a nie z miejsca braku. Jak spełnisz jeden warunek, to pojawia się kolejny i kolejny i kolejny i kolejny i kolejny i to się nigdy nie kończy. Jest nieskończona ilość poziomów do tego. Więc albo przestajesz całkowicie grać w tą grę porównywania w siebie, albo do końca życia biegniesz za królikiem, aż w końcu umierasz i nigdy nie czujesz się wystarczający. Dwa scenariusze, nie ma innego. Na pewnym etapie jest tak, że te rutyny, które robimy, mogą być tym warunkiem. Czyli nie czuję się gotowy, dopóki nie zrobię rano afirmacji, medytacji, siłowni i tak dalej. I to jest mindfuckowe, bo <laughs> też chodzi o to, żeby czuć się ze sobą w pełni dobrze, nawet jeżeli nie chodziłeś na siłownię przez rok, nawet jeżeli nie robiłeś afirmacji, nie robiłeś zimnego prysznica, ale to nie znaczy, że masz to robić, tylko robić to z miejsca tego, że po prostu ty chcesz to robić. Wybierasz, żeby medytować, pójść biegać, pójść na siłownię, bo czujesz się dobrze.
No.
Ty nie grasz w grę rozwiązywania problemów ze sobą, tylko grasz w grę stawania się coraz lepszym. Więc takie, jest dobrze, Chcę zobaczyć, jak dobrze jeszcze może być. Nie, nie oceniasz tego doświadczenia siebie i życia, które masz, bo to jest po prostu trochę tak, jakbyś oglądał film. Jak oglądasz film w kinie i bohater przechodzi przez okres, kiedy ma dużo problemów, nie masz tak, a ta część filmu jest chuj, bo miał problemy, ale ta część jest fajna, bo wtedy zaczął wygrywać, nie? Tak jakby to jest cały film, nie? To jest jakby doświadczenie. I ten film nie byłby tak ciekawy, gdyby nie było tych negatywnych doświadczeń i pozytywnych. I z czasem, jak na przykład pomyślisz wstecz, to wiele takich momentów trudności w życiu wspominasz wręcz z takim, jestem wdzięczny za ten moment, bo gdyby nie to, to nie byłbym tą osobą, którą jestem. Gdyby nie te trudności, to to, co mam teraz, nie miałoby takiej wartości. I z czasem i tak, jeżeli masz dobry mindset, to i tak będziesz na to patrzył w ten sposób. Więc jednocześnie można doceniać ten moment trudności i doprowadzania do tego i cieszyć się każdym krokiem na tej drodze, nawet jeżeli jest ciężko i to zdecydowanie umila doświadczenie. I na koniec dnia to jest to, co mamy. Pieniędzy, statusu dziewczyny i tak dalej. Nie weźmiesz ze sobą. <laughs> I to doświadczenie, które mamy, to jest w zasadzie jedyna rzecz taka, która jest uchwytna. Bo też przeszłość to są wspomnienia, przyszłość to są myśli. Jedyne, co masz, to jest ten teraźniejszy moment. Więc jak jesteś w stanie opanować to, żeby w tym teraźniejszym momencie czuć się wystarczającym i akceptować go i cieszyć się nim, twoje doświadczenie i radość z życia wzrasta. W sumie szczęście to jest umiejętność. To jest tak jakby odrębny skill od innych rzeczy, które masz. Więc powiedzmy masz pieniądze, relacje, jakieś umiejętności przeróżne, sylwetkę, zdrowie i tak dalej. Masz różne powiedzmy metryki, różne słupki, które wbijasz. I szczęście jest takim oddzielnym słupkiem, że w dużej mierze nie zależy od innych słupków, tylko ty jesteś w stanie się wyćwiczyć do tego, żeby być albo szczęśliwym, albo smutnym. Więc jesteś w stanie ćwiczyć tę umiejętność samą w sobie. I odpuszczanie tych warunków do czucia się szczęśliwym i na przykład takie rzeczy jak praktyka wdzięczności, bycie obecnym, to jest to, jak się wbija tego skilla. Im bardziej masz tego skilla wbitego, tym więcej osób przyciągasz, bo ludzie idą w kierunku dobrych emocji. I to jest 80% sukcesu. Czasami masz kogoś, kto jest spłukanym gościem, nawet nie jest specjalnie zadbany, nie wygląda dobrze, ale jest tak szczęśliwy i taką radością emanuje, że przyciąga do siebie kobiety.